Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj nie będę tyle gadać co ostatnio. Będzie więcej ubrań, nowych kolekcji i ogólnie powieje latem. O czym będzie dzisiejszy odcinek? A mianowicie zdecydowałam się, że spróbuję swoich sił w unboxingu. Nigdy wcześniej nie nagrywałam tego typu materiałów. To jest pierwszy odcinek o unboxingu. W związku z tym, jak Wam się spodoba, to proszę Was o łapkę w górę, a ci, którzy jeszcze nie śledzą mojego kanału, zapraszam do subskrypcji, bo pewnie tego typu materiałów będzie więcej. A czego dotyczyć będzie unboxing? Słuchajcie, ponieważ mój półtoraroczny synek ostatnio wyrósł ze swoich dotychczasowych ubranek, postanowiłam, że czas dokonać zamówienia online. W obecnej sytuacji to jest zdecydowanie bardziej wygodna forma zakupów. Wybrałam Zarę, dlatego że ciuszki z Zary dziecięce gatunkowo uważam za bardzo adekwatne, jeśli chodzi o stosunek ceny do jakości. Bardzo podobają mi się estetycznie, sprawdziły się podczas ostatniego sezonu. W związku z tym chciałam dać szansę kolekcjom na lato. Już nie pamiętam do końca, co tam zamówiłam, w związku z tym to będzie naprawdę dla mnie niespodzianka, bo tu ubranek jest dosyć dużo i próbowałam to połączyć w konkretne zestawienia. Są to ubranka dziecięce, kolekcja chłopięca, więc jeśli interesuje Was ten temat, zostańcie ze mną. Udało mi się wszystko rozpakować. Jak widzicie, tej ilości ubrań jest dosyć dużo, no ale mamy cały nowy sezon, synek już wyrósł z całej garderoby, w związku z tym musiałam dokonać takiego kompleksowego zamówienia. Znajdziemy tutaj koszulki, bluzy, swetry, spodenki, ale także piżamki i buciki na lato. Dlaczego zdecydowałam się na te ubrania? Przede wszystkim sprawdzałam ich skład. Większość ubranek, jak nie wszystkie, uszyte są ze 100% bawełny, rzadko kiedy, jeśli w ogóle, jest domieszka czegoś sztucznego. Jakościowo powiem Wam, że te ubranka sprawdzają się i zdają egzamin, bo jak wiemy, ubranka dziecięce no, bierzemy po jednym założeniu, więc mam nadzieję, że tak samo będzie z tą garderobą letnią, że ona posłuży nam na cały sezon, a być może spodnie typu dresy czy sweterki zostaną na dłużej w garderobie. Widzę już tutaj kilku swoich faworytów, jak na przykład tego typu ogrodniczki, przepiękne pasy, które już widzę z białym t-shirtem i jakimiś sportowymi, wygodnymi, lekkimi oczywiście bucikami. Są też sandałki, bo zeszłoroczne zdecydowanie będą za małe i one też są ze stuprocentowej skóry, takiej ala zamszowej, na dosyć elastycznej podeszwie, więc mam nadzieję, że będą wygodne w noszeniu i nie będą spadały z nóżki. Są spodnie dresowe, no bo to oczywiście absolutny hit w ostatnich miesiącach i będą wygodne do noszenia. Są też piżamki, bo tych nam mocno brakowało. Są krótkie shorty lniane z odpinanymi szelkami, co uważam za bardzo eleganckie w garderobie takiego małego modnisia. Jest też zestaw sportowy na lato, tego typu retro shorty, a do tego w komplecie koszulka, co oczywiście można nosić w różnych zestawieniach. Są też przepiękne spodnie w stylu leginsy, cieplejsze, bawełniane, bardzo miłe w dotyku, z brązowymi wykończeniami. Uwielbiam tego typu spodenki dla chłopców, szczególnie jak do tego założymy jakąś luźniejszą górę. Jest masa t-shirtów w różnych kolorach. Ogólnie starałam się utrzymać taką kolorystykę, żeby nie było problemu stworzyć z tego ciekawych zestawień. Są bluzy z krótkim rękawkiem i z kapturem, także w 100% bawełniane. Ta bawełna jest miękka, przyjemna. Testowałam już ją wcześniej i wiem, że bardzo dobrze się nosi. Są też takie grubsze, ale lniane t-shirty i coś, co uwielbiam, czyli chłopięce long sleeve'y. To co, słuchajcie, ubrań jest bardzo dużo. Ja spróbuję przygotować Wam takie packshotowe zestawienia, tych najfajniejszych i najciekawszych. Mam nadzieję, że tego typu podpowiedzi będą dla wszystkich mam inspirujące. Pierwszy unboxing za mną. Nie było tak ciężko, chociaż musiałam rozerwać karton i okazało się, że jedna koszulka jest w dwóch egzemplarzach, ale opcja zwrotu przez internet oczywiście też będzie możliwa. Wiem, że tematyka odcinka mogła Was delikatnie zaskoczyć, bo dotychczasowe odcinki absolutnie nie były na temat mody dziecięcej. Dajcie znać, które zestawienia przypadły Wam do gustu, czy lubicie tego typu materiał i czy przydadzą się kolejne unboxingi, a ja zapraszam Was już do następnego odcinka.
Yeah. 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 Yeah.